Cześć, z tej strony Michael. Na Steamie właśnie pojawiły się jesienne wyprzedaże, które będą trwać od dwudziestego pierwszego listopada do dwudziestego ósmego do godziny dziewiętnastej. Tak więc jak co roku na każdej wyprzedaży są oczywiście gry, które możemy kupić w tańszych cenach. Tak więc polecam sobie zobaczyć właśnie, czy są jakieś gry, które chcecie zakupić akurat, bo są dość fajne ceny. Następnie w sklepie punktów mamy tutaj kolekcję halloweenową, czyli po prostu halloweenowe rzeczy, które możemy sobie kupić do naszego profilu. Również na głównej stronie sklepu, jeżeli sobie zjedziemy trochę niżej, mamy nominowanie gier do nagród Steam dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I tutaj właśnie możemy nominować swoich kandydatów do, do dwudziestego ósmego listopada do, do godziny dziewiętnastej. I jeżeli zagłosujemy na każdą tutaj grę, w sensie damy każdą grę do nominowania, dostaniemy odznakę właśnie kończąc te zadania. Zadania są bardzo proste, wystarczy zno-, znominować przynajmniej jedną grę, następnie zagrać tą grę, następnie musimy dać każdą grę do kategorii, po prostu każdą znominować oraz zrecenzować lub zaktualizować recenzję aktualnej gry, którą znominowaliśmy. I tak właśnie wyglądają te odznaki, które można zdobyć. I za każdy poziom odznaki dostajemy dwadzieścia pięć poziomów doświadczenia do Steama. Tak więc to było na tyle. Do następnego filmu. Cześć!